Siema, z tej strony gramy kropka p l. Dzisiaj sobie gramy w zooba. Musiałem sobie trochę nabić tych pucharków. Mamy czwartą y, ligę. Ligę już. Musimy sobie odebrać monetki. No i mamy tu czwartą ligę. Teraz byśmy mogli trafić pandę i to by było najlepiej. Potem są te... O, Szarka to jest... Szark jest najlepszy jak dla mnie. Szark jest najlepszy. Dobra, otwieramy sobie już na początek skrzyneczki. Dobrze, sobie zagramy sobie duo. Weźmiemy sobie jaką postać, kangurek. No kangura sobie weźmiemy. A co? Nie boimy. No duo mamy, dobra. Spoks. Spoks. Dobra, czekamy, czekamy, czekamy. Czekamy. Kurde, gościu. Dostał. Oła. Dobra, mamy. Bierę bombę. Mamy trochę takie lagi. O nie, Nix zabrał. Kurczę. Byśmy mogli go dogonić. On se tam się śpieszy. Dostał. Aha. Oj, Nix, Nix, siema. Siema. Nie. A, lecz... Leczę się. Kurde, bykol nazwali. Ale już nie wali. O kurde. Legendarny jest. Legendarny. Legendary. Ole go walnęliśmy. Szybko lecimy po niego. Kurde, goryl, goryl zabiera. Się muszę uleczyć dwa razy. O ja ci, jak tu się pozabijali. Jeju. Dobra.
A dobra, muszę pomóc swojej... Nie, stary. Ała! Nie, stary, nie mogę, niestety, sorry. Sorka. Sorki. Nie, gdzie to jest? Nie! A i zginęliśmy. Trudno. Guard. Dziewiąte miejsce, niestety mamy. osiemnaście pucharków. Jest. Jaka skrzyneczka? Brązowa. Kurczę. Sobie wbijemy kangura sobie może na dwieście pucharków. Tak jak Larego. No dajcie menu. No. O ja, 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 ja. O. Musimy sobie... Łoja! czterdzieści cztery, czterdzieści dwa. Zobaczymy sobie, co byśmy dostali. Dobra, osiemset losowe, tralalala. Będę niestety wbijał poza odcinkami. Ja nie będę nagrywał odcinków z tego. Jedynie czasem, bo chcę mieć i to dużo, dużo tego, pucharków. Bo ja chcę mieć w ogóle najwięcej, bo już na razie powolutku sobie chodzimy. Pokażcie mi tego Lil, Lil, Lile kropka P L. Pozdrawiam cię. Pozdrawiam cię, Lil kropka P L. Ło, jakie ma postacie. Mafina. Co? Nixa. Nie ma. Nixa. Jeju, Nix to jest początkowa postać. Ale dobra, lecimy kolejną gierką szybką. Nasz ała, na szybciora.
I zapomniałem, że macie mi dawać suby, bo jestem bardzo wtedy szczęśliwy. Trzeba niszczyć tego, y, nie Guardiana, tylko legendarnego! Kurczę, gdzie on jest? O, dobra, tu jest. Kurde, ale bije, ale bije, ale bije! Lop, jeszcze tu jest ten. Nie! Ale na, mnie biją. Kokszą. Mnie kokszą po prostu. Nie się uleczył gość. Kurde. My tu próbujemy go zabić. A nie, nie, bo zginę. Zginę. A ja mam mało życia. Mam mało życia. Po prostu ja mam mało życia. A żyję, dobra, żyję, bo się tak na chwilę zatrzymał. Lecimy sobie po... A! Dzięki. Please, apteczka. Nie, gorl jest. Oh no! Strefa! Hop. Przeskoczyliśmy. Mamy brązowy secik. A i zabili nas. Kurczę, blaszka. Max Pro. Ile miał puch? U, dwieście trzydzieści na tym, tym gościu. No dużo ma rangę. Dobrze, sprawdzimy. Tak, nie. <laughs> Byśmy wbili aż siedemset, nie, osiemset pucharków. Podajcie na bubix, na bubix kropka p l kanał, bo wbija na razie subskrypcję. My już mamy nawet dużo. No i zaraz się pożegnamy, tylko ostateczną gierkę. Sobie zagramy solo. I sobie zagramy Larem. Lar jest spoko. Może wbijemy ostateczny pucharek. Żeby mieć osiemset. O kurde. Jak, skąd mamy już te rzeczy? O nie, tam są kangury, więc uciekam. Dobra, nie łapią mnie. Dobra, ja już jestem niewidzialny.
O kurde, gość się. O dobra, jest tu. Jest włócznia. Bierzemy sobie niewidzialność. I tak poza tym wesołych świąt. Sorry, że już Miko- minął Mikołaj, bo był wczoraj, ale wczoraj już ja miałem szkołę dodatkowo i jeszcze Mikołaja, więc trochę byłem zajęty i nie mogłem nagrać. Więc sorry, ale składam wam życzenia i napiszcie mi tam na dole w komentarzu, co dostaliście na święta. Przypnę wam za to serduszko. Dawajcie łapy w górę i subskrypcję. Mamy niewidzialność. Ała, jak mnie biją. Jest dziesięć osób. O ja, jak tu się narobiło. Ale dostał ode mnie. Nie! Nie! Zabił nas, kurde. Bob. Dobra, trudno. Miał nawet dużo pucharków. Plus dwie gwiazdki. Jest! Złota skrzynka. Otworzymy sobie ją w następnym odcineczku. Niestety, albo sam otworzę, nie wiem. Mam nadzieję, że mi wypadnie panda. Bo chciałbym pandę i lubię pandy. Więc sobie jeszcze odblokujemy. Odblokujemy. No i trzymajcie się. Cześć.